Mam teren przekopany i wiarę w swój plan. Fundament mam ze skały, a za plecami klan. Ej, widzę kogoś tam w oddali, ktoś tam biegnie. Zaraz, czy to nie jest mój kot? Ej, to Pimpek, on wrócił. Pamiętacie mojego kota? To jest on! To jest mój Pimpuś. Cześć, Pimpek wrócił! Uhuhu, dawno go nie było. Gdzie ty byłeś? E, co się stało? Czemu ty masz czerwone kropki, Pimpek? Gdzie ty chodziłeś po jakichś krzakach? Ma czerwone kropki, co to jest? Ej, masz siłę? Weź podskocz, może masz siłę. Możesz raz podskoczyć? Zrobimy wyścig na... O, podskoczył, dobra, troszeczkę ma siły. Ej, to zróbmy wyścig na łapeczkę w górę, on zawsze pomaga. <laughs> Może, ej, masz siłę się ścigać, Pimpek? Powiedz mi, tak? Kiwnij głową, tak lub nie? Zobaczymy, może kiwnie. O, kiwa, że tak, dobra, no to dobra, to to możemy. <laughs> Widzowie, kto będzie szybszy? Czy wy klikający łapeczkę w górę, czy ja ścigający się Pimpkiem do naszej wieży pięknej, uśmiechniętej? Kliknijcie łapeczkę, zobaczymy, kto będzie szybszy od Pimpka i ode mnie. Zobaczymy za trzy, dwa, jeden. Start, biegniemy, biegniemy, dawaj Pimpek, dawaj Pimpek, szybciej, mocniej. <laughs> Oj, cienko ci idzie, coś cienko idzie Pimpkowi, szybko biegniemy do wieży. Ścigamy się na łapeczkę, kto zdąży kliknąć i już jesteśmy przy wieży. Koniec pierwszy. <laughs> Haha, Pimpek, co tak słabo? Ej, biedny, ty nie masz tyle siły? Chodź, ja cię nakarmię. Ej, idziemy na obiad, postawię ci obiad. <laughs> Za darmo, nie będziesz, będziesz miał kurczaka, co chcesz. Musimy o niego zadbać, bo dawno go nie było. Czerwone plamki na, nie, na nim wyskoczyły. Nie wiadomo, co to jest. Czy to jakaś choroba, czy co to jest? Zaraz to sprawdzimy. A wy, widzowie, możecie sprawdzić mój sklep. Słuchajcie, nowe koszulki wleciały, nowe bluzy, worki szkolne, plecaki już są dostępne, czapki, pomarańczowe czapki. Wcześniej miałem żółte, teraz są pomarańczowe, więc możecie sobie zobaczyć smileslow kropka p l, pierwsza linia w opisie, to jest mój sklep z gadżetami, ubraniami dla was. Do każdego zamówienia dołączam swoje zdjęcie z autografem. Jak coś zamówicie, to też jeszcze dołączam zdjęcie. Okej, Pimpek, Pimpek, wskocz do wody. Może to przemyjemy te, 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 białe, te, te czerwone plamki. Okej, Pimpek wskoczył, uwaga, uwaga. Pimpek sobie elegancko. Teraz Pimpek wyskocz, wyskocz, chodź, chodź, Pimpek, patrzcie. To jest kot, który umie pływać, ja go sam nią nauczyłem. <laughs> Pimpek, o, o nie, on dalej ma czerwone plamy, tylko nie to. Pimpek, <laughs> co się z tobą dzieje? On ma cały czas te czerwone plamy, powinniśmy na jakoś na to zareagować. Dobra, wiecie co? Może chodźmy, yy, nakarmmy go po prostu. Idziemy, nakarmimy. Pimpek, chodź, chodź, nakarmię ciebie, idziemy do mojej kuchni. E, w mojej kuchni jest dużo rzeczy, chodź, chodź, Pimpek, o Pimpek elegancko idzie, się słucha. Ej, a widzowie też pamiętajcie o mojej piosence. Już za trzy dni wlatuje nowa piosenka, wiecie? SmileSlow wiele przygód, napiszcie, bo uwaga, uwaga, daję informację, Pimpek też będzie na teledysku, tak jest, Pimpek też będzie na piosence, o, kiwa, P, Pimpek kiwnij głową. <laughs> Pimpek stakiwa. Tak będzie, zobaczycie, będzie się dużo działo, nie zdradzam. SmileSlow, wiele przygód, godzina osiemnasta zero zero trzydziestego sierpnia. Za chyba trzy dni, tak? Napiszcie, kto będzie, no pilnujcie godzinę co do sekundy, co do minuty. A jeszcze przed teledyskiem wlecą fajne nowe filmiki z góry. E, takie z prawdziwego życia. Okej, Pimpek, chodź, nakarmię cię. Nakar... O, o nie! Yy, pusto mam.
<laughs> Nie mam jedzenia. <laughs> Bieda, bieda, nie mam <laughs> nic. Może herbaty się napijesz? Herbatę mam. Tutaj, o, taka herbata. <laughs> Koty, ej, czekaj, koty piją herbatę czy nie? Yy, to może lepiej nie. O, co się stało? Pimpek, Pimpek, wszystko w porządku? O nie, wywrócił się, Pimpek, Pimpek! O nie, widzieliście to? On się wywrócił. Co jest grane? Ej, z Pimpkiem jest coś nie tak. On się wywrócił. Pimpek, wszystko w porządku? O, o, jest najgorzej. Kiwa głową, że niby tak, ale widzieliście? Kot się wywrócił, ma czerwone plamy. Dobra, trzeba cię zabrać do weterynarza. Musimy jechać do weterynarza. On na tym się zna. Bierzemy auto i jedziemy. To już nie ma żartów. Jak on się wywrócił i ma czerwone plamy, to już jest bardzo źle. Dobra, wiecie co? Niestety woda nie działa, jedzenia nie mam. <laughs> Przepraszam, no ale nie, mia- nie wiedziałem, że on dzisiaj przyjdzie. To chyba, że pójdziemy do sklepu. Albo, albo do Patrycji. Patrycja ma. Chodź, Pimpek, chodź szybko. Pobiegniemy do mojej dziewczyny, do Patty. Ona ma, ona ma kurczaka, zapomniałem. Chodź, chodź, Pimpek, biedny, on nie ma sił biegnąć. Patrzcie, jak on powoli idzie. E, dobra, pójdziemy do Patty. Ona powinna mieć kurczaka. Nakarmy kota, może to jest ten powód, że on jest głodny. Może przez to. I zobaczymy, czy damy radę. Tutaj mieszka Patty, spróbujmy. E, może tam będzie miała mięso, bo ja niestety, no, pusto mam w domu. <laughs> Dobra, ale chodźmy, Patty tu jest. Chodź, Pimpek, biegnij, Pimpek, biedny. On nie nadąża, on, on, on był zawsze szybszy ode mnie, a teraz jest powolniejszy. Ojeju. Dobra, idziemy teraz, wejdźmy do Patty, tutaj mieszka moja dziewczyna. Chodźmy, o, Patty ma kurczaka, o! <laughs> Pimpek, Pimpek zjedz, ona się nie obrazi, ja, ja później jej zapłacę. Pimpek, masz kurczaka, spróbuj, może będziesz chciał. Uwaga, o, zjadł, patrzcie, on był głodny. Chleba? Ty chleba też jesz! <laughs> O, chleba zjadł! <laughs> Ty, koty jedzą chleba, co to jest? Pimpek, ty musiał być głodny, co? Wszystko w porządku, już lepiej, czy nie? Patrzymy. Nie, nie jest lepiej. O, o, nie! Spadł, patrzcie! On leży, widzicie? Leży, leży, Pimpek się wywrócił. O nie, dalej z nim jest źle. Źle jest z Pimpkiem. Pimpek, wstawaj, Pimpek, wstawaj. Idziemy, jedziemy do weterynarza, szybko weterynarz. On tylko nam może pomóc. Chodź, Pimpek, szybko. No nie może Pimpek teraz mi paść. I w takim momencie, jak, jak przyszedł i... Nie, nie, biegnijmy, szybko, szybko, Pimpek, dawaj, dasz radę z siły. Musimy zbiegnąć do auta. No, wezmę auto, albo Pimpek, stój tu, stój tu, Pimpek, ja podjadę autem, nie ruszaj się. Bądź tutaj, dobrze? Dobry kotek, dobry kotek. Biegnę po auto. Biegniemy, widzowie, po auto. Ja przyjadę autem po Pimpka. Ja mam super kara, mam super auto, taki super samochód za milion dolarów. <laughs> Zobaczycie, szybko biegniemy do mojego domku. Musimy zabrać auto i jedziemy do weterynarza. Weterynarz musi sprawdzić naszego kota. Pimpek nie może odejść. Szybko, szybko biegnijmy. Tutaj jest dróżka, to jest mój nowy garaż, patrzcie, elegancki, taki prestiżowy. A to jest moja fura, patrzcie na to. Uwaga, uwaga, otwieram i to jest moja fura! Pff.
<laughs> Staro, tu trochę, trochę brudno w tym garażu, bo no, zapuściłem się taki, wiecie, no nie sprzątałem z pół roku. <laughs> No nie, dobra, to jest syf, ale czekaj, odpalę to? Czekaj, zobaczmy, czy ja to odpalę w ogóle. Czekaj, czy tu, <laughs> czy tu jest paliwo? <laughs> Teraz spróbujmy, wchodzimy. Uwaga, uwaga. Odpalił! Odpalił, dobra, on pyli. Czekaj, uwaga. Jedziem, jedziem, dobra, działa, działa, jedziem, jedziem. Rura przed ciebie, uwaga, jedziem. O nie! Pff. <laughs> Kurde, co się stało? W ścianę wjechałem. Dawno nie jeździłem, no, czekaj, muszę wycofać. Okej, powoli, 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 dobra, dobra. Jedziem, jedziem, Pipek, już jadę, Pipek, trzymaj się, <laughs> już jadę. Pipek, zasuwam autem. Oj, w słup walnąłem, co jest grane, jeżdżę po słupach. Ja jeździć nie umiem. Pimpek, czekaj, uważaj tylko. Pimpek, uważaj, bo jadę autem, Pimpek! <laughs> O, walnąłem, walnąłem w ścianę, Pimpek, uważaj, no. Biedny się przewrócił. Pimpek, już przyjechałem, zobacz, super samochodem w ścianę walnąłem. Pimpek, wskakuj, wskakuj, chodź tu, Pimpek, wskakuj, wskakuj do środka, tutaj na przyczepę. Wskakuj, wskakuj. O, jest, patrzcie. Elegancko, Pimpek, dobrze, dobrze. Czekaj, musisz na tą górę bardziej. Tutaj wskocz, czekaj, ja wycofam autem. O, jest, Pimpek jest, skoczył, patrzcie. Pimpek jest już tutaj na bagażniku elegancko. Dobra, i Pimpka zabieramy teraz do weterynarza. Weterynarz mu powinien pomóc. Zobaczymy, co, co w ogóle mu jest. Okej, Pimpka mamy elegancko, no to jedziemy. Jedziemy, może tutaj będzie jakiś weterynarz w okolicy najlepszy. Już pieniądze się nie liczą, ja zapłacę naprawdę miliony, tylko żeby Pimpka... O, tam, tam, tam mamy, patrzcie, wow, jakiś wielki budynek tutaj chyba weterynarz chyba jeden z lepszych. Okej, przyjeżdżamy. Dobra, przyjechałem, krzaki normalnie. Okej, jesteśmy elegancko. Pipek, Pipek, wychodź, wychodź. Idziemy teraz do weterynarza. Musimy to sprawdzić. Halo, halo, jest tu ktoś? Halo, halo. O, dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry, witam. Mam mojego kota, jest bardzo źle. Cały czas upada. E, niech proszę zobaczyć na mojego kota. On, on upada co, co chwilę.
Poczeka pan, tylko wyjdę.
Pimpek, co z tobą? Pokaż to. Bo on, on naprawdę, on, on, nie, on nie ma siły.
O, poważny problem widzę, jakieś czerwone krosty.
I jak, jak... No, są czerwone krosty i y, on najgorzej, bo nie ma siły. Nie ma siły, Pimpek, poważnie.
Może pan coś jadł z kieczupem i on się po prostu ubrudził.
Nie, to nie jest ketchup. To jest, ja próbowałem to umyć w basenie wodą i, i nakarmiłem kota, nic nie przechodzi. Czerwone plamy dalej są.
Może alergia czy coś?
A jeszcze, jeszcze Pimpek przechodzi, normalnie się przewraca poważnie. Przewraca się, no.
O, to niedobrze, to zapraszam tutaj za mną do zabiegowego, szybko zrobimy.
O, proszę pani, zobacz pani, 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 pa, pa, pana, przepraszam, pana, pana, co ja mówię? Przepraszam, pa, ja myślałem, że pani.
O nie! Proszę zabrać tego kota szybko do gabinetu.
Pana... A jak ja mam go zabrać? Ja się boję dotykać. Yy, w sensie...
Nie, będzie wszystko dobrze chyba, ja, ja nie wiem, jak to podnieść go.
Okej, Pimpek, no to weź wstań, Pimpek, damy radę, pogłaskam cię, Pimpek, dasz radę, wstań, proszę. Pimpek, dasz radę, o jest, wstał, dobra, dobra, idziemy, idziemy do gabinetu.
Zapraszam z Pimpkiem tutaj.
Proszę szybko pomóc Pimpkowi, on jest naprawdę moim przyjacielem, jedynym najlepszym.
Yy, o, od czego by tu zacząć?
Ło, co to za urządzenia? Jakie urządzenia, co jest grane?
Może...
Wow, najlepsza technologia, widzowie, to jest sprzęt za miliony.
No to a co tu kliknąć?
Ja.
Co tu kliknąć? Może to kliknę?
Co pan nie wie, co klikać? Jak to możliwe? Jak pan się na tym nie zna?
Yy, mo, może tu, może tu stań. Yy, ko, kocie, stawaj tutaj.
Pimpek... O, kot będzie miał prześwietlenie, uwaga, kot będzie prześwietlany.
Dobra, prześwietlimy mu głowę, zobaczymy, co on w głowie ma.
Zobaczmy. Okej, prześwietlamy kota na głowie, dobra, dobra, no.
Uwaga! Jest!
Co jest?
Mamy.
Co to jest? Co to jest? To jest...
Głowa.
To jest głowa? To jest w ogóle... To jest od kota? To jest na pewno kot?
Yy, tak mi się wydaje, coś tu kliknąłem.
To jest kręgosłup jak u człowieka. Czy tu są żebra, kręgosłup, ale to nie jest zdjęcie kota. Czy... Albo może jo. Ja się nie znam.
Na tym mm, widać, że mm, nie wiem, co widać.
<laughs> Co widać?
Brakuje kości.
Nie wiesz, nie, nie wie pan co widać? Jak pan nie wie co widać, no?
Yy, no nie wiem, co tu, co tu pokazuje, nie wiem.
No proszę się spieszyć, bo kot jest naprawdę, no, bardzo w poważnym stanie.
No dobra, dobra, to proszę sta- tutaj stanąć, na tym fotelu tu.
Okej, Pimpek, Pimpek, wstań, wstań, no okej, Pimpek, no, dobrze.
Fotelu, łóżku, obojętnie. Dobra, coś tutaj kliknę, coś tu...
O nie, Pimpek nie ma sił, przewrócił się znowu.
No, no nie wiem, nie wiem, co ja mam zrobić, nie znam się, te urządzenia są zbyt nowoczesne, nie, nie znam się.
Jak się pan nie zna, no? Jak to?
Ja się dopiero uczę, ja tu nie wiem, co tu kliknąć, nie ma tutaj.
Nie no, masakra, pan nie wie, nie wie pan, co jest mojemu kotu? To...
No nie, nie wiem, nie wiem, co mam zrobić, może, może co by tu zrobić.
To co to za pan... <laughs> Nie no, masakra, ten weterynarz się nic nie umie, on się nie zna.
Może tutaj jakby go włożyć, ale nie wiem, co to możemy...
Ja nie będę wkładał do środka Pimpka, co to za urządzenie w ogóle jest jakieś dziwne. Nie no, Pimpek, Pimpek, chodź się tu połóż, Pimpek, połóż się tutaj, Pimpek, weź tutaj leż.
Nie, nie wiem.
Okej, musimy coś zrobić, no ten weterynarz się nie zna.
No ja widzę na pewno, że ten problem jest poważny, ale ja nie umiem pomóc, nie znam się.
Nie umie pan pomóc, to i co to za pana za weterynarz?
Nie, nie, nie wiem.
No nie, no tragedia, ten weterynarz się nie nadaje. Pimpek, chodź, idziemy, wychodzimy stąd. Idziemy, idziemy do innego weterynarza. Ten pan się nie zna, proszę nas zostawić. Pimpek, chodź, idziemy.
Dobra, do widzenia.
Pimpek, Pimpek, chodź. Ej, czemu mi kot nie idzie? Ej, kot nie chce mi chodzić. Panie, panie, kot mi nie chce chodzić. No, po, on poszedł, no na masakra, zostawił mnie samego z kotem. Nie no, tragedia. Ej, patrzcie, Pimpek nie chce iść. Pimpek, no chodź. Pimpek, dawaj do mnie. Idziemy, idziemy do innego weterynarza. O nie, kot nie ma siły wstać. Z Pimpkiem już jest coraz to źle. Pimpuś, no, Pimpek, wstawaj. O, o, Pimpek macha głową, już jest bardzo źle. Pimpuś! O, uratuję cię, uratuję cię, Pimpek! Muszę go, muszę go podnieść, muszę go podnieść. Jest, podniosłem, dobra, mam kota, mam kota. Jest, teraz trzymam go, patrzcie. Ale on ciężki. Normalnie on waży z pięćdziesiąt kilo. Pimpek, kiedy ty tak się utuczyłeś? <laughs> Pimpek się tak utuczył. Teraz szybko, szybko biegniemy do innego weterynarza. Muszę go zanieść do jakiegoś poważnego. Wychodzimy stąd. Tu się nie znają. Biorę Pimpka na ręce i idę z Pimpkiem. Ale on jest ciężki. Ale już teraz sam chodzić nie może, więc ja muszę go zanieść. Okej, idziemy z Pimpkiem. Wsiadamy do auta i jedziemy. Jadę z Pimpkiem, patrzcie, tutaj trzymam go na rękach, będę jechał, bo tak jest bezpiecznie. Ja nie, ja nie mogę go położyć z tyłu z paki, bo wiecie, on jeszcze się przewróci, czy tam gdzieś poleci. Okej, jedziemy do drugiego budynku. Drugi budynek jest po prawej stronie. Okej, tam jest. Tam jest budynek, tutaj dojedźmy. Okej, wjeżdżamy, szybko, szybko. Okej, hamujemy, hamujemy, wychodzimy, wychodzimy. Z Pimpkiem idę, z Pimpkiem. Panie, panie, jest tu ktoś? Tutaj, tutaj jest jakiś krzyżyk, więc on chyba oznacza, że tutaj pomagają. Panie, panie, jest tu, o!
Dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry pani, dzień dobry. Mam, mam sprawę, mam sprawę.
Tak, co, w czym mogę pomóc?
Mój kot, mój kot, nie wiem co z nim jest.
Ojeju, ojeju, e, dobrze, dobrze, proszę ze mną, ja tutaj spróbuję coś zaradzić.
Okej, wow, co tutaj jest, jaka technologia?
E,
Dobrze, no to tutaj muszą mi pomóc.
pro, proszę postawić może, nie wiem, kota, albo jak pan woli go podtrzymać.
Nie, ja będę go, ja będę go trzymał, ja go będę trzymał nad tym łóżkiem. Ja będę, bezpiecznie to będzie.
Ja najpierw muszę wiedzieć, ile on waży. Ile pan waży?
Ja, ile ja, ile on waży? To on waży z pięćdziesiąt kilo. Ten mój kot jest taki ciężki, że ja go le...
To taki ciężki, ojej, to ja nie miałam takiego przypadku.
Ja go ledwo dźwigam, no. <laughs> Pipek, pi, Pipek się utuczył, bo on z pięć dych waży, bo on co chwilę żart.
Ja nie umiem.
<laughs> Dlatego jo, taki...
No to niedobrze, niedobrze, że tyle jadł, bo ja nie wiem wtedy, jak mu pomóc. A proszę wejść tutaj z nim na wagę, proszę tu wskoczyć.
Okej, na wagę mam go położyć? Co to za waga jakaś mała? Przecież ta waga...
No, pan wejdzie, ale nie wiem, czy ona da radę udźwigać pięćdziesiąt kilo.
Ta, ta waga nie wytrzymie, ta waga nie wytrzymie tego kota, bo z pięć dych waży, a ja, a ja ważę ze stówę, no.
No, no ojej, ojej, dobrze, to może zróbmy prześwietlenie.
Ja, ja, ja w ogóle, słuchaj, pani, my ważymy razem sto pięćdziesiąt kilo, ja ważę stówę, Pimpek waży pięćdziesiąt, ta, ta waga się zepsuje, dobra, czekaj, wejdę, uwaga, trzy, dwa, jeden i...
O nie, to ojeju.
Zaraz się waga zepsuje normalnie, ona się zepsuje.
Proszę, dobrze, proszę zejść, to, to nic nie da, bo tu pokazało error.
<laughs> Error normalnie, nie pokazało wagi, nie, no my jesteśmy za grubi.
No dobrze, to pan tutaj stanie, może coś tutaj ten sprzęt pokaże.
<laughs> Okej, podłączamy kota do kabel, do kablów, do kablów, okej.
Bo wie pan co, ja praktykantką jestem, ja tylko tutaj na dyżurze tak chwilę i nie wiem jak tutaj.
Proszę, już podłączony. Proszę sprawdzić, proszę sprawdzić, proszę sprawdzić.
No, no dobra, dobra, czeka pan, tutaj coś mamy. O dobra, jest!
Jak, jak, co to, co to za głowa?
Yy, tutaj, proszę zobaczyć.
To nie jest kota głowa, co to? To, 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 to nie jest głowa kota, to jest głowa jakiegoś...
To chyba jest pana głowa.
To jest głowa człowieka, ej, pani mnie prześwietliła, nie kota!
Pan nie ma nic w głowie.
Nie no, masakra, nie? Nie no, ta, ta druga się nie zna, widzowie, ona prześwietla nie moją głowę, tylko kota! Nie moją, tylko...
A ja nie wiem jak, no to to jest kota głowa, to tylko tak...
To nie jest kota głowa, to jest moja pani, no proszę prześwietlić normalnie, no. Proszę go tutaj.
Ja nie wiem, co ja mam zrobić, może go włożymy tutaj, proszę, albo wykąpiemy go, pan go kąpał czy coś.
Kąpałem, to nie schodzi, pani się nie zna, nie no, ja nie wytrzymię, ona się też nie zna. Ja stąd wychodzę, nikt się nie zna, wychodzę stąd, wychodzę stąd, pi...
No dobra, sorry, ale proszę się tam, wie pan, postarać, no, do widzenia, do widzenia.
Do widzenia, do widzenia. Ale kolejny, kolejny lekarz, który się nie zna. Nikt nie może pomóc mojemu pimpku. Kto pomoże mojemu kotu, widzowie? Kto, jaka osoba w Minecraft może pomóc mojemu kotu? Hmm, pomyślmy. Hmm, kto by mi pomógł? Kto pomoże mi z kotem? Weterynarz się nie zna, oni się nie znają. To kto inny? Będę jeździł i będę krzyczał, kto pomoże mojemu kotu? Halo, jest tu ktoś? Kto pomoże mojemu kotu? Kto pomoże kotu? Halo, jest tu ktoś, jakaś dobra osoba, która by mi pomogła, ej kotu? Mam problem z pimpkiem, halo, jest tu ktoś? No jaka osoba by mogła mi pomóc w Minecrafcie, no? Jaka? Halo, jest tu ktoś? O, czekaj, widzę, wiedźma? Może ona? Ej, może widzowie, wiedźma czaruje, może ona pomoże Pimpkowi. Dzień dobry, pani wiedźmo. Ma, mam, mam problem z moim kotem.
Dzień dobry.
Mój kot, mój kot jest poważnie u, uszkodzony.
Widzę duży problem.
Nie wiem, nie wiem, co jest grane. Ma czerwone plamki wyskoczyły. Może pani mi pomóc jakimś zaklęciem? Widzę tutaj różne butelki. Wow, jakie to jest czarowanie. To już jest magia. Może pani pomóc magicznie mojemu kotu? Czy jest jakiś sposób?
No, nie wiem, nie wiem, ale może jest, jest takie zaklęcie, jest jeden sposób, żeby mu pomóc.
Jaki sposób? Jaki? Proszę powiedzieć. Jaki sposób jest na uratowanie mojego kota? Jaki?